Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Tak, wiem, że znowu trochę zniknęłam jak stary z mlekiem, ale <laughs> hello, liczy się to, że wróciłam. Tak, wróciłam. I tym oto filmikiem zaczynam serię vlogmasów na tym kanale. Generalnie moim planem na ten rok było to, żeby kupić kalendarz adwentowy ze Schleicha i na każdym vlogmasie otwierać jedno okienko. No wiecie, tak jak się otwiera normalnie kalendarz adwentowy. Lecz w tym roku Schleich tak wykazał się takim mało, po prostu tak mało kreatywny zrobili ten kalendarz, że stwierdziłam, że go nie kupię. Pierwszy raz od 3 lat pod rząd kupowałam kalendarze, ale w tym roku naprawdę wkurzyło mnie to. Więc stwierdziłam, że nie będę tego kupować. Ważne jest to, że będą vlogmaski, będą takie może trochę moje życie codzienne, będzie na pewno jakieś Q&A, będzie na pewno w końcu tour mojej kolekcji, bo trochę się pozmieniało. Zresztą wszyscy, którzy mnie obserwują na Instagramie, to już pewnie widzieli to coś, co się zmieniło w mojej kolekcji, a raczej nie będę wam nic więcej zdradzać, nie chcę spoilerować. Jeśli ktoś jest zainteresowany bardziej jakby, nie wiem, może taką jakby rozpiską filmów, albo spoilerami, albo właśnie, nie wiem, chcieliby zadać mi pytania, to zapraszam serdecznie na mojego Instagrama, nazwę macie tam w opisie, musicie sobie zobaczyć. No i co? Ja też mogę mieć trochę dzisiaj, mogę być dzisiaj trochę bez energii, bo od godziny 16 do właśnie teraz 21, bo jeszcze nie skończyłam, w sumie to ja mam książkę o chemii. <laughs> Czy słyszycie przewijanie stron? I się uczyłam, bo jutro na sprawdzian miałam do nauczenia 5 tematów i to trochę dużo i ja nadal się tego uczę. Ale stwierdziłam, że zrobię sobie taką małą przerwę właśnie, żeby dla Was coś nagrać. A w dzisiejszym odcinku jest to aktualizacja Star Stable, jest to zima i tak jak Halloween nie chciało mi się nagrywać, przyjadło mi się nagrywanie SSO, tak zimę powiedziałam sobie, że ja muszę, muszę, muszę to nagrać. Jak widzicie, mamy taki piękny obrazek tutaj, zimowy. W zeszłym roku był inny, z tego co pamiętam. Dobra, kliknijmy już sobie graj, bo nam się zaktualizowało. Tak, więc Halloween dla Was nie nagrywam, za co Was bardzo przepraszam. Ja nie chciało mi się, naprawdę przyjadło mi się nagrywanie SSO, ale mam nadzieję, że teraz mi się znowu zachce i wrócę do Was z regularnymi odcinkami. On ma ten obrazek. W sensie, słuchajcie, na pewno będą vlogmasy, tak? Codziennie będą vlogmasy od 1 do 24. Nie wiem, co wam nagram 24, ciężko mi stwierdzić, bo ja nie wiem, co będę wtedy robiła. <laughs> Jezu, gdzie ja się znajduję. Wejdź do... Co? Wejdź... <laughs> Jezus Maria. Wejdź do dowolnych sań i odwiedź zimową wioskę. Cool. Cool.
Tak, wiem, że nie umiem czytać, ale słuchajcie, no po tej chemii. Weź udział w obchodach zimy, by zdobyć nagrody, które otrzymasz w zimowej wiosce. Jezu, ja was przepraszam, ja czytać. <gasps> Ta choinka! Ona była w zeszłym roku, ona miała żółte światełka, żółte światełka. Miałam się, słuchajcie, przygotować przed tym odcinkiem, ale że jestem sierotą i zapomniałam. Bo w ogóle zobaczymy, jaka jest muzyka. Co to jest jakaś daj, daj, daj. <laughs> Dobra, nie, ja jestem jednak. Dobra, dobra, dobra. Ciśniemy sobie. Jakiś daj, daj, daj mi tutaj. Ała, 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 dobra. Nie będę już tego biednego konia zabijała, tylko zapomniałam, że istnieje coś takiego jak podwózka do stajni, więc tam lecimy. Słyszycie tę piękną muzykę, słyszycie to? Taka sama była w zeszłym roku. Jezu, kocham tą zorzę polarną. Sorry, że w ogóle nagrywam wieczorem, ale ja słuchajcie, no tak jak mówiłam, uczę się chemii. Jaka śliczna, Boże, tego mi brakowało zawsze. Te światełka na stajni Moorland. O Jezu. To jest coś pięknego. I te lampiony, tak! Tak, te lampiony to jest... Chciałam powiedzieć tragedia. <laughs> Tragedia to jest jutrzejszy sprawdzian z chemii. W ogóle trzymajcie kciuki, będzie mi niezmiernie miło. Mamy Tesania. Znowu jest ten elf, czy ktoś tam, czy jak on tam się zwie, nie wiem. Ciężko stwierdzić w sumie, czym to jest. Mam nadzieję, że będę potrafiła przeczytać dialog, bo mi się już tak dzisiaj język plącze. Chcesz jechać do zimowej wioski? No nie. No to wskakuj, zaraz ruszamy. Gites. O, już! Jezu, ja się nie mogę doczekać. Będę krzyczeć, będę krzyczeć. Jest taki sam obrazek jak w zeszłym roku. Będę krzyczeć, będę krzyczeć, będę krzyczeć, będę krzyczeć. Uwaga, zatknijcie uszy, będę krzyczeć. Będę, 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 będę krzyczeć, będę krzyczeć, będę. Ej, czekajcie, co? Czemu tu jest jasno? <laughs> Co? Czy to jest ta górka kochana nasza? Z której można zrobić jit? Jit? Spadłam, dobra, nieważne. Dobra, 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 dobra. Co to było za jakaś kurde kaczka? Ja, siema mordo. Mord. A, Jezus Maria. A, Mówiłam, że będę krzyczeć, mówiłam, że będę krzyczeć, mówiłam. Jezus Maria, no, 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 no nie, no po prostu, no, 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 no nie. Tam jest ta góra, tak? A gdzie jest nasza choinka piękna? Jak las, czy coś. <laughs> Ale na stronie SSO właśnie pisało, że mogą być jakieś zmiany, jeśli chodzi o wygląd. I faktycznie się zmieniło, bo ja nie wiem, w którą stronę teraz jechać. Tu jest tak pięknie, ja chcę wszystko zwiedzić. I standardowo w ogóle są te pozdrowienia jak w zeszłym roku. Pojadę sobie tutaj, a co? I można je wymieniać pewnie gdzieś. O, nie wykręciłam. O matko, co tu się... Miało być też... Co ja robię? Czemu? Czy to jest jakiś padok? Czy to jest zagroda? Ej, to wygląda szczerze, nie wiem. To jest takie fajne... Nie wiem, no. Super to wygląda do jakiegoś realistycznego SSO, w sensie no... Generalnie ta wioska, nie można tego nazwać w ogóle niczym do realistycznego SSO, to znaczy takie wymyślone. Ale czekałam, słuchajcie, na tą wioskę cały rok. Cały rok. Mnie Halloween tam, nie, mnie Halloween, ja nie lubię Halloween w SSO, no, no, no czemu nie, ale... <laughs> Ale coraz bardziej wolę zimę. Zima jest super! I teraz tak, kalendarz adwentowy, czyli podjeżdżam pod choinkę. Przepraszam, że jestem jakaś dzisiaj dziko ślepa. Gdzie jest choinka? Czekajcie, jakbym ja wjechała na tą górę z powrotem. I właśnie, czy na tą górę można wjechać, bo w zeszłym roku nie można było. No dawaj, Arab. <laughs> Dawaj. Dasz radę! No nie. <laughs> No dawaj, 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 dawaj. A czekajcie. No dobra, już tam. Cichaj. Wiecie, jestem jakaś ślepa. Ja nie. Ja już dzisiaj marzę, wiecie o czym, wiecie o czym, wiecie... Normalnie zaraz się szczelę chyba. <laughs> Czemu te, nie wiem jak to, te. Koniu, nie hamuj. Te, nie, elfy, tak, elfy, chciałam powiedzieć gnomy. <laughs> Czemu te elfy wydają dźwięki jak jakieś te dynie z Halloween? Excuse me, coś nie tak. W ogóle jak wygląda mapa w tym roku? Aha.
Uuu, wykrzyknik. Ej, ale chyba wioska się, nie wiem, czy się powiększyła. Właśnie chciałam... Możecie mi napisać, czy się powiększyła, czy nie, waszym zdaniem, bo moim chyba trochę, tak troszeczkę, ale jednak. To tutaj tak ten, można sobie tak biegać, tak? Super. <laughs> Oj. No nie miałeś na to wskakiwać, mordo. Są sklepy, są... Arab! <laughs> Są sklepy, są Arab. Jest Arab. Mój Arabek też jest. Kochany, najdroższy. Kochane Arabki. Aha, właśnie, uwaga, spoiler. Jeśli ktoś nie chce mieć spoilera, niech przewinie przez 10 sekund. W tym roku zimowymi końmi magicznymi będą Araby, czyli moldy Arabów i właśnie takie koniki będą w tym roku, czyli Arabki. No, więc... Poczekajcie, no coś tu jest nie tak. Więc jeśli ktoś lubi Arabki, to no. Ej, no! Gdzie jest ta choinka do jasnej choinki? W ogóle... Ja się, słuchajcie, nie mogę odnaleźć. Ja dostałam jakieś ślepoty, nie? Ewidentnie, to jest po prostu ślepota. Za dużo czytania książki od chemii, to już... <gasps> Ty, jak ty to przeżyłeś, kaskaderze? Nie, ty chyba nie spadłeś, nie? Czy spadłeś? Bo ja już nie patrzyłam nawet. Ej, ale chyba lepszy układ wioski był w zeszłym roku. W sensie jakoś fajniej się tu jeździło. Tak mi się coś wydaje, że tak trochę lepiej było. Też słuchajcie, ja tu też jestem pierwszy raz, nie? Więc nie miejcie do mnie pretensji, jeżeli gdzieś nie umiem dojechać, okej? Co to było? Ej, nie, bo ja się chciałam zatrzymać, a nie ten wjechać w coś. <laughs> Mordo. Wow. No, standardowo ten komplecik, ja to mam. Czapki, jakieś żółte. Jezus Maria, co to jest w ogóle? O, to siodło też mam. Mam nadzieję, że nie słyszycie mojego komputera, bo zaczyna znowu mu odwalać. Jezu, komputer cicho. No, ja tutaj trochę rzeczy pokupowałam z tego sklepu.
Rękawiczek nie mam. Żeby uczcić te święta, postanowiłam kupić oto tą czapkę. Jak ją założę oficjalnie, powiem, że możemy świętować, święta są i tak dalej. Jej, super, świętujemy, są święta, mam niebieską czapkę. <laughs> Jezus Maria, ta niebieska czapka mnie rozwala trochę. O, tu mam następny sklep. Generalnie w zeszłym roku strasznie dużo kupowałam tych rzeczy, dlatego mam tak dużo tych rzeczy. I generalnie jak teraz sobie kupicie Starcoinsy, to też dostaniecie jakieś rzeczy zimowe, więc jeśli ktoś jest zainteresowany jakimiś nowymi kompletami, to możecie kupić Starcoinsy i dostać również ten pakiety. Ej, to nie było w zeszłym roku w kalendarzu adwentowym? Ten czaprak? I był też taki owik, ja pamiętam, ale to nie był... Nie wiem, czy to był ten. Nie krzyczcie mnie, jak to nie był ten, dobra? <laughs> Dobrze. <laughs> Czekajcie, zerknę sobie tylko na stronę Star Stable. Czy coś tutaj ciekawego jeszcze piszę, co by wypadało powiedzieć? O tym spoilerze koni to wam mówiłam. No chyba, że nie chcieliście spoilera, to sobie wtedy przełączyliście, mam nadzieję. <laughs> Zimowa aktywność, zimowa wioska, gwarancja uzdrowienia, bez filmik tego. No tak, więc to tak, mówiłam wam nawet o tym kalendarzu, czy nie? No, więc za tydzień będą te nowe magiki. Niektórzy wiedzą jakie. Nie wiem, czy wszyscy. Gdybyście też słyszeli... O, czy to jest... Jezus! Ej, to jest to miejsce, ja tu kocham jeździć. Patrzcie, co można robić koniem. Jit! Czekaj, no dawaj koń. Eee. Kurde, jak się tym koniem driftowało. Eee. <laughs> Pobawcie się tak, bo to jest cudowne. A generalnie, żeby wjechać do zimowej wioski... Nie krzycz. Generalnie, żeby wjechać do zimowej wioski, nie potrzebujecie Star Ridera, więc... Słuchajcie, ludzie tu jeżdżą i driftują tymi końmi. No ja nie mogę. To jest coś... To jest za piękne, no proszę was. Ja pamiętam... A, podobno jeszcze jest jezioro Valedale Valedale zamarznięte, więc mogę... Słuchajcie, ja was przepraszam najmocniej, ale ja mam jakąś kurzą ślepotę, moi drodzy. Za mało witaminek jem.
Żryj witaminki. Ja muszę zaraz, będę zaraz żreć witaminki. Dobra, i generalnie to co? No to macie ten kalendarzyk sobie i pamiętajcie, wszystko jest bez Star Ridera, nic nie musicie płacić. Bo wiem, że niektórzy ludzie mają straszną schizę, że wszystko jest za Star Ridera i że gra jest głupia, bo jest Star Rider i to za to trzeba płacić. No zgadzam się, no za to trzeba płacić, ale korzyści macie i to cudowne. My tu byliśmy w tym sklepie? Dobra, nie wiem, nie obchodzi mnie to. Gdyby się zastanawiali, dlaczego nie ma Lunar, to Lunar poszła szukać swojego podręcznika od chemii, bo go zgubiła. Tak wiem, Big Brain, możecie napisać w komentarzu Lunar to Big Brain, przypnę wam serduszko. Tak. Ej, no nie, no ja nie widzę, gdzie jest ta choinka. Ja przepraszam was najmocniej. Dobra, nie, ja oficjalnie idę kupić okulary, <laughs> nie? Lecę kupić okulary. Wziu. Czy to było wpadnięcie w tekstury? Mam nadzieję, że nie. Później sobie zobaczę na nagraniu, bo jak to było wpadnięcie w tekstury, to ja się obrażam na tą grę. Myślałam, że zrobili coś z tymi teksturami w tej zimowej wiosce. Nie, ja dobra, byłam w teksturze, spoko. I generalnie... O Jezus Maria, ale tu gałęź. Gdzie ja wjechałam w ogóle? Gdzie? Ja, słuchajcie, ja nie wiem, gdzie jest ta choinka. Do jasnej choinki, choinko. Generalnie tutaj też będziecie mogli sobie driftować koniem, jak wam się podoba, chyba. Nie wiem, nie chcę mojego biednego Arabka sobie tu zamęczać. Czy to nie jest ta choinka? Chyba nie, aczkolwiek pojadę. Nie, no to nie jest ta choinka, tylko jakieś drzewo, ale ja przepraszam was, bolą mnie strasznie oczy, ale... Tego czytania tych, Jezu, ja kocham sobie tak jeździć, tak po jakimś białym najlepiej powierzchni karym koniem, przecież to jest coś pięknego. Po prostu żyć, nie umierać. Generalnie, nie wiem, czy o tym SSO napisało. Pozwolę sobie wyjechać na chwilę stąd. Jak tu wyjechać? Halo? Ktoś mnie podwiezie z powrotem? Może, czy nie? Tylko, że tym jeszcze na tym urodzinowym koniu. Matko. Tu chyba pojechać teraz z powrotem, nie? Tak. Generalnie SSO o tym nie napisało, a to chyba tak będzie działać i zaraz, słuchajcie, pokażę wam, o co mi chodzi. I zobaczymy to jezioro Valedale i czy inne wody też są zamarznięte. Mianowicie na niebie pojawia się takie coś jak zorza polarna. Jest to taki jakby punkt, taka jak będziecie mieli taką kreskę z nieba do ziemi. I to pewnie będzie się wydawało mega blisko, a tak naprawdę będzie mega daleko. I to jest właśnie zorza polarna i za to można zdobyć te gorące pozdrowienia, czyli później to możecie wymienić sobie na jakieś przedmioty, tam wiecie, strety TT. Generalnie padoki, czy to jest o matko. Śmieć był, dobra, nie. Omg. Omg, ta woda ładnie wygląda. Hop. Omg, ej, ta woda w sumie ładnie wygląda. Nie wiem, czy ona tak każdej nocy wygląda. No, ale nie, bo wiecie co, ja myślałam, że ta woda też będzie zamarznięta, będzie można sobie normalnie tam do Epony zrobić plum. Ale nie, ale... Dobra, już, mordo, zluzuj się. Ale generalnie SS pewnie o tym pomyślał, że właśnie sobie tą wykorzystywać, będą włazić do Epony po prostu. No. Nie dziwię się. Też bym tak to wykorzystała spokojnie. Spokojnie nie wykorzystałam tego i nie jestem hakerem kimś tam i w ogóle ble ble fuj. Ja tutaj nie po to gram w tą grę. Ja potrzebuję... Jeszcze, gdzie jest jezioro Valedale? Halo, jezioro Valedale. O, dobra, mamy jezioro Valedale. Lecimy. Dobra, a więc jestem w ogóle ciekawa, czy... Bo tutaj jest wodospad. No nie? Czy ten wodospad też będzie zamarznięty? Uwaga, czekajcie. Pojedziemy sobie najpierw. Aha. Aha. To fajnie. To gdzie jest to niby to zamarznięte jezioro Valedale? Halo? Halo? <laughs> Halo, o co chodzi? Ej, miało być zamarznięte, halo? Czekajcie, gdzie ja jestem? No Valedale, no nie? No, droga jeziorna. Boże, już nie macie nazw. Ale droga jeziorna, Jezus. Odpowiedziałabym coś, ale YouTube by mi za to zbanował film.
Droga twojej mamy. Aha, fajnie. Chciała mnie utopić za to, że przeskoczyłam przez rzekę, tak? W sensie jezioro, czy... Dobra, twoja mama w ogóle idź, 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 idź. No, więc generalnie to jest ten cały zimowy update. Jeśli chcecie dokładnie obejrzeć te konie, to w następnym tygodniu wam je wszystkie pokażę, bo dojdą te nowe konie. A jak chcecie już dzisiaj sobie obejrzeć, wejdźcie do SSO, za darmo będziecie mieli podwózkę i jedźcie sobie do zimowej wioski, jeśli tylko chcecie. A więc to już było na tyle, co dla Was przygotowałam w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Moja kurza ślepota potrzebuje więcej witaminek, pamiętajcie. No, więc jeśli filmik Wam się spodobał, to super, jeśli nie, no to trudno, mówi się, bywa i tam trudno. Podejdźcie na mojego Instagrama, który jest w opisie. Mam nadzieję, że teraz wrzucę ten film, a nie kiedyś tam. <laughs> You know. Dobra, pa!